Dzień dobry, serdecznie witam. Po ciężkiej, długiej zimie wyszło w końcu słonko i postanowiłem zobaczyć, jak wygląda produkcja na moich panelach fotowoltaicznych. Okazało się, że dolny string, czyli te dwa rzędy dolne paneli, nie działa. Dzisiaj po godzinie ósmej przestało działać. Przyjrzałem się temu bliżej i okazało się, że to jest pierwsza poważna awaria. Śnieg, mokry śnieg zrobił zwarcie i spaliła mi się wtyczka. Doszło do łuku elektrycznego i w tym momencie zgłosiłem to do firmy, która mi to robiła. Mam nadzieję, że w miarę szybko przyjadą i tą wtyczkę wymienią. I mam nadzieję, że pozostałe panele, pozostałe przewody w panelach nie są uszkodzone. Także po pięciu latach była pierwsza poważna awaria instalacji fotowoltaicznej. Na szczęście nie skończyło się pożarem.